Mam zagadkę, aby przetłumaczył e, zdanie ¿Cómo se escribe tu nombre apellido?
Według mnie, według mojego domniemywania to będzie jak się pisze, escribe, scribo z łaciny i z innych języków, ale ostatniego słowa nie rozumiem. Jeszcze raz to ostatnie słowo.
Tu nombre apellido.
Tu nombre, nombre to będzie liczba, aperido?
Apellido.
Apellido to nazwisko? Okej, zupełnie inne niż we francuskim innych. <laughs> No to dziewięćdziesiąt dziewięć procent wiedziałam.
Przygotowaliśmy się na tą ewentualność, dlatego pan Baranowski zadał jeszcze jedno pytanie, a brzmi ono: czy nadal pracowałaby pani w szkole, gdyby trafiła pani dwa miliony w totolotka?
Spokojnie, oczywiście, że tak. W pełnym komforcie, luksusie, spokoju ducha, że nie muszę walczyć o dodatkowe finanse. Bardzo bym chętnie pracowała, mając takie konto finansowe. Nie ma problemu.
Czyli lubi pani pracować w szkole?
Tak, zdecydowanie. Dokładnie to nie, nie w szkole pracować, tylko pracować z młodzieżą.
A dlaczego akurat język francuski? Co sprawiło, że wybrała pani akurat ten język?
Wersja prawdziwa czy taka ładna?
Każda.
Tak naprawdę to w momencie, kiedy wybierałam studia, moja najlepsza przyjaciółka wybrała filologię angielską, a ponieważ ja byłam w tej szkole, ponieważ jestem absolwentką tej szkoły, byłam w klasie francuskiej, to stwierdziłam, sprawdziwszy, że filologia romańska, filologia angielska <laughs> znajdują się w tym samym budynku i różni je tylko jeden poziom, że no, na angielski nie mam szans, więc pójdę na, na język francuski. A tak naprawdę to po prostu już wtedy bardzo lubiłam Francję i, i lubiłam język francuski i wszystko to, co niesie ze sobą kultura francuska. To takie, na pewno nie zrobiłabym niczego na przekór siebie i tylko z powodu y, chęci bycia z koleżanką. Uczyłam się tego języka w szkole i, i lubiłam to. A mogę dodać taką ciekawostkę, która dla was będzie absolutnie niezrozumiała. Na dzisiejsze czasy, w dzisiejszych realiach młodzieży skończyłam studia filologiczne. Czyli uczyłam się tego języka i były takie czasy, że ja zostałam magistrem filologii romańskiej, nie spędziwszy ani jednego dnia we Francji, nie wyjechawszy do Francji. Natomiast y, y, później, no to, to już te wyjazdy były częste. Natomiast w tym momencie, kiedy ja studiowałam, trzeba było mieć albo rodzinę, albo paszporty, albo te konto, <laughs> przynajmniej dwumilionowe, żeby sobie po prostu mieć jakieś zabezpieczenie i wyjechać. Były to dziwne czasy i zupełnie inne niż dzisiaj.
Jakie możliwości daje naszym uczniom nauka języka francuskiego? Czym wyróżnia się ten język spośród innych?
Tym, którzy uczą się języka francuskiego, zawsze powtarzam, że po pierwsze, dzisiaj znać angielski to właściwie nikt nawet nie pyta, co zna, czy, czy znasz, bo to jest niejako przyjęte jako standard. Natomiast trzeba się czymś wyróżniać i zaistnieć i najchętniej zawsze poszukiwane są takie umiejętności na tak zwanym rynku niszowym. I tak się dzieje dziwnie, że akurat umiejętnością czy znajomością języka francuskiego posługuje się, pochwali się tylko niewielka grupa młodzieży i to jest duży atut. Natomiast zawsze mówię, wszyscy prawnicy powinni znać francuski. Struktury, wszystkie siedziby struktur Unii Europejskiej, Bruksela, Luksemburg, Strasburg, to są kraje francuskojęzyczne. Sesje plenarne toczą się w języku francuskim. Cały to, to co otacza pracę parlamentarzystów, wszystkie, wszystkie izby, wszystkie podawcze komisje, to wszystko toczy się w języku francuskim. Wiem to z doświadczenia tych moich uczniów, którzy wyjeżdżali, którzy mieli praktyki w Strasburgu, którzy byli asystentami europosłów i tylko i wyłącznie dzięki temu, że ten europoseł nie znał języka francuskiego i potrzebował kogoś, kto go będzie przeprowadzał przez meandry tego życia w Brukseli czy w Strasburgu. To są, nie będę tutaj podawała nazwisk, ale to są rzeczy, które się działy całkiem niedawno i to robili nasi uczniowie. Tylko i wyłącznie dzięki temu, że znali język francuski.
A co uważa Pani za swój największy sukces zawodowy?
Za największy sukces zawodowy uważam zawsze każdego ucznia, który nauczył się języka francuskiego, który wraca, pisze do mnie, kontaktuje się. Jest mi trochę smutno, że zawsze rozlicza się tutaj i patrzy się, czy zda, zdają uczniowie maturę, czy nie zdają z danego przedmiotu. Ja mam kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt przykładów, że uczniowie, którzy nie wybrali języka francuskiego na maturze, Sokrates Erasmus, to jest taki program europejski, który jest skierowany dla studentów. Oni później piszą do mnie i mówią, że są na Erasmusie w Paryżu, są na Erasmusie w Strasburgu, są na Erasmusie w, w Belgii, a to proszą mnie o jakąś pomoc w załatwieniu sobie gdzieś tam miejsc noclegowych, a to w tłumaczeniu czegoś. Także to jest dla mnie satysfakcja, że ta wiedza, którą im tutaj przekazałam, to, czego się tutaj nauczyli, już pięknie na poziomie studiów do czegoś im tam służy i jest naprawdę praktyczną, pożyteczną taką wiedzą, umiejętnością.
Ma Pani metody nauczania różniące się od innych nauczycieli. Czy mogłaby nam Pani przybliżyć, jak wyglądają lekcje języka francuskiego u Pani?
Ja mam taką bardzo specyficzną, to się dzisiaj tak okropnie mówi komercjalnie, klientelę, czyli tych uczniów, którzy, tak się dzisiaj mówi, tak? Szkoła to instytucja, uczeń to klient. I ci moi uczniowie, którzy przychodzą, to jest, <clears throat> fachowo to się mówi cztery zero, czyli uczniowie, którzy zaczynają naukę od podstaw. I moim zadaniem, tak ja to widzę i to się sprawdza, jest wyposażenie ich w pakiet, taki bardzo, bardzo, bardzo duży pakiet zwrotów, idiomów, rzeczy, które oni po prostu w sposób automatyczny, autentyczny w tych sytuacjach życia codziennego będą mówili. I takie, podam bardzo banalny przykład, ale na oni niedługo na mój widok będą mówili rachunek poproszę, ulgowy poproszę.
To, to jest taki pakiet zwrotów absolutnie codziennego, codziennego użytku. Znam również dobrze metody, które pomagają zapamiętywać, bo jestem doradcą metodycznym do spraw języków obcych od ponad dziesięciu lat. Pomagam nauczyciel, innym nauczycielom, jak tych języków obcych uczyć. I mam takich kilka swoich metod, które sprawdzają się i kiedy robię podsumowanie w klasie trzeciej, kiedy mają powiedzieć, co im się najbardziej podobało, to wiem na przykład, że ogromnie im się podoba pisanie w powietrzu. Podoba im się to, że muszą słów, słówka konkretne umieć powiedzieć, bo oni muszą do mnie podejść, muszą mi je powiedzieć i ustawiają się takie w kolejce, mówią to słówko i kiedy jest niepoprawnie fonetycznie, to na początku mówiłam za trzy osoby, a w tej chwili już nie muszę mówić. Uczeń powiedział, grupa się roześmiała, mówi za trzy osoby. Ja mówię tak. <clears throat> Trzeba powtarzać, trzeba utrwalać, trzeba też, każdy z nas ma zupełnie różne techniki zapamiętywania, mamy wielorakie inteligencje i staram się rozeznać i zidentyfikować, który uczeń w czym jest mocny, czy jest osobą, która <clears throat> jak zobaczy, to zapamięta, czy jak usłyszy, to zapamięta, czy jak skojarzy, to dopiero zapamięta, tak zwane haki pamięciowe. I z tego, co widzę, to, to pomaga.
Co jest Pani zdaniem największym problemem w nauce języka francuskiego?
Mit o tym, że język francuski jest językiem trudnym. Pierwsza zasada. Wydaje się, że angielski jest taki prosty. Powiem, ta moja przyjaciółka, która studiowała filologię angielską, ku mojemu zadziwieniu nawet na trzecim roku filologii angielskiej biegała do słownika i sprawdzała, jak dane słówko się czyta, bo tak jest w angielskim. Natomiast we francuskim liczba zasad fonetycznych jest określona, jest ich kilkanaście. Wystarczy się nauczyć, że jeżeli jest, widzę w tekście A U, to to jest O i koniec. I nie ma żadnych kombinacji. Jeżeli jest napisane A, to to jest A. Natomiast dziwnym jakimś taką dziwną wiedzą społeczną jest to, że to jest trudne. I to, to jest według mnie taki problem tutaj, że boję się, bo to jest trudne. Rzeczowniki się nie odmieniają. Jeżeli, jest, jeżeli się nauczę table, który notabene jest podobny tak jak w angielskim, no to to będzie całe życie tylko table. Tak jest we wszystkich kontekstach. Nie muszę uczyć się odmiany tego, tego rzeczownika, także to, to, to ułatwia bardzo.
Czy w czasie wakacji odcina się Pani od pracy? Czy szkoła w jakiś sposób zawsze jest obecna?
No jeżeli jestem we Francji, to się nie odcinam. <laughs> Staram się tak dla zdrowia psychicznego wakacje poświęcać dla swoich pasji. Natomiast bardzo lubię czytać i bardzo lubię podróżować, także to się czasami też pokrywa, że, że jestem wtedy we Francji, czyli tak jak gdyby też przypomina mi to pracę.
Qui et ce fut toi, je t'ai dit n'importe quoi, il suffisait de te parler pour t'apprivoiser. Aux Champs-Élysées.
Amusez-vous bien, reposez-vous bien et revenez à l'école le premier septembre.